Siemka, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie taki oto blisterek z FIFA World Cup 2026. Tak on się prezentuje. We are 26. Ponad 600 kart do zebrania. Wszystko oczywiście oryginalne, zakupione w Empiku. Tak to się prezentuje. No i co? Są tutaj trzy saszetki, dwie karty z limitowanej edycji, dwie karty XXL z limitowanej edycji. Zobaczymy, jakie karty będą. Ja no raczej na pewno nie będę zbierał XXL-ek, ale zobaczymy, może mi się akurat spodobają. Ale jestem ciekawy tych limitek zwykłych. A może zrobimy sobie jakiś taki mini pojedynek tych dwóch limitek. Zobaczymy, jak to w ogóle wygląda, czy może jakieś tutaj gwiazdy nam wylecą. Także co? Na pewno chciałbym Sona trafić, bo to lubię go. Zobaczymy. Co? No są one, powiem szczerze, że dość fajne zapakowane. Takie osobno. Także troszeczkę można powiedzieć, że no twórcy tego jakby posłuchali ludzi i nie ma tak, że jest jakby wolne, bez niczego, tak się tylko lata i ubijają się rogi. Tylko ładnie zapakowane. No i patrzę, że zwykłe limitki też tak mają. Także naprawdę postarali się, także klasa. I może je sobie jako pierwsze otworzymy, żeby zobaczyć, jaki byłby tu pojedynek. Nie chcę tego na siłę robić. Także muszę użyć nożyczek, bo dobrze trzymają. Także zobaczymy, kto tu się będzie krył w tych limitkach. Jeszcze nawet dokładnie nie wiem, ile ich jest. No i pierwszą limitowaną edycją, kartą jest Jonathan David z Kanady. Pierwsza limitka. Druga. Omar Marmoush dla Egiptu. Także mamy pojedynek Egipt kontra Kanada. XL-ki później sobie otworzymy. No i co? Lecimy. Trzy saszetki. Zobaczymy, czy się wszystko zgadza. Wcześniej widziałem, że chyba wszystkie. Tu są dwie. I tu jest trzecia. Także są trzy saszetki. Po 8 kart. Także zobaczymy, kto tutaj wygra. No, także mnie uczyli, że trzeba robić tak, bo z tyłu one od tyłu się pokazują. Także tak. I dwie karty specjalne tutaj. Przewracamy.
I mamy. Jest to bramkarz pierwszy. Następnie Aleksander Isak dla Szwecji chyba. Tak, Szwecja. Czyli jeszcze raz Kanada i Egipt. Czyli na razie bez bramki dla nikogo. Później Sané dla Niemiec. Później Julio Enciso. Tutaj kto chce kod, to zapraszam. Później dla Norwegii Sandri Berge. I dla Senegalu El Hadji Malik Diouf. No i karta specjalna jest to herb. Teraz pytanie kogo? Federation de Football. Także nie kojarzę aż tak tych luk nie kojarzę. I następna. O! Ousmane Dembele. Fan favorite. Także piękna karta moim zdaniem. No i tutaj to logo. Czyli na razie w naszym pojedynku jest 0-0 po pierwszej paczuszce. Leci druga paczuszka. Zobaczymy, co się w niej kryje. Czy będzie jakiś wynik rozstrzygający, czy jeszcze nie. Cyk, odwracamy. Jest to Izrael chyba, jeśli dobrze pamiętam. Później bramkarz Fofana. Tutaj kto potrzebuje, kodzik leci. Później Dykati. Ze Szkocji Lewis Ferguson. Z Brazylii Eder Militao. I Ruben Providenci. Oho, Goal Machine. Enner Valencia. I ikonik Elis Skriniar. Także takie mamy tutaj dwie karty specjalne. Na razie w naszym pojedynku, jak widać, jest 0-0. Zobaczymy, czy to się zmieni po trzeciej, już ostatniej paczuszce z tego blisterka. Lecimy z ostatnią paczuszką. Zobaczymy, co się w niej kryje.
Dwie karty, cyk. Z Korei Kagli, taki oto zawodnik. Później Bagdan Bonghien. Później mamy kod QR, kto chce, bierzcie. Później Japonia, Kasihu Sano. Austria, Christopher Baumgartner. Hiszpania, Fabian Ruiz. Rafael Leao dla Portugalii i logo Panamy oraz Joshua Kimmich na ikoniku. Czyli dwie karty specjalne takie. No niestety nasz pojedynek zakończył się remiskiem. No ale zobaczymy, może karty XXL o tym przesądzą. Zaraz zobaczymy, kto tu się kryje na XXL-kach. Mamy tutaj dwie karty. Pierwszą kartą. <laughs> Ho, ho, ho. Co my tu mamy, widzowie? Lionel Messi we własnej osobie. Na dużej limitce. No ja jestem mega zadowolony. Kurde, ale jaja. I Nico Paz. Też dla Argentyny. No także moim zdaniem naprawdę te mega limitki oddały i to bardzo, bardzo dobrze oddały. Tak one się prezentują. Także no powiem szczerze, że jestem mega zadowolony. Jeszcze raz szybko przelecę, czy nikogo nie przeminąłem, jeśli chodzi o mój pojedynek. Żeby tutaj nie było jakichś uwag. Ale mi się wydaje, że raczej nie. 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 Także co? Jeśli chodzi o nasz meczyk, jest to oczywiście remis 2-2, znaczy 0-0. Także no oczywiście tutaj ten Messi, piękna karcioszka. Pięknie wyglądają. Także dziękuję jeszcze raz za oglądanie. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.